Dwóch ich jest. Śpi?
No, pójdę z wami, ja wam zasponsoruję taki kurwa jebanie, że wpadniecie kurwa po jednym tempie kurwa, nie?
No, to akurat to akurat jak ryba gada, to on ma rację.
No. No i tak będzie, gdzieś tak ta kaczka tak nie śmie, bo kurwa wie.
No właśnie, lepiej żebyś się nie śmiał, serio.
Bo będzie tak. Tak będziesz robił, jak będziesz padał, nie?
<laughs> Co zrobił?
Tak będziesz kurwa tego, nie?
Aż sobie to zapiszę, nie?
Patrzył, nie?
Mam plecak już.
Dobra, to ja idę po ten, koło kiosku.
Masz klucz?
Ja mam wszystko.
Mam. Ja mam klucz. Tylko osłaniajcie mi dupę, znaczy od dołu, nie? Ja sam wejdę sam tam.
Pytanie, czy jest Raszala i ekipa tam w środku, bo oni tu się respią.
Ja wchodzę pierwszym piętro.
Cicho? Ktoś chodzi po krzakach.
To ja.
Nie tutaj. Ktoś jakby szura, wiesz, delikatnie.
Dobra, ja wchodzę od parteru, jebać.
No ja siedzę w pokoju na parterze, czekam. Bo takie zamieszanie robicie, że
Dobra.
Ja to
kurwa.
No wiem, ja otwieram.
Kto... No, dobra. Idziesz na Marka tam zobaczyć?
Kto?
O, ale mnie porobił.
Do pokoju weszły czy...
Kto to?
O kurwa, zginąłem. No skąd do tyłu mi ktoś zaszedł, nie?
Ja wypierdalam, bo ja muszę się uleczyć.
Ojej.
Kurwa, gracze czy kto jest? Bo ja już się...
Gracze, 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 ze strzelbą jebanie.
Gracze. Madwód, kurwa, Torax. No, nie wiem, czy on wyszedł.
Które piętro?
Pierwsze.
Pierwsze.
Ja dostałem albo w klatę, albo w plecy.
A pierdolę.
Ja chyba w plecy.
Potrzebuję kurwa ciszy, to...
Wyjdź, Orzech. Luga, apel.
Ojoj, dlaczego mnie tak porobił? Ze strzelbą. Dwóch strzelbiarzy.
Mhm.
Przy 220, da?
Orzech, wejdź od mojej strony, od kiosku.
A LC, wiesz jak jest LK? On tam siedzi.
Nie, bo ja weszłem na pierwsze piętro od kiosku i dostałem w plecy.
Ale się wkurwię.
I dostałem w plecy, bo nikt za mną nie był. Tak wchodziłem.
Tu na prawo ktoś jest?
Tak, tak.
Nie, jestem na dole.
Jak nie? Tam jest, przecież ja dostałem w plecy strzała, bo byłem za drzwiami i dostałem od tyłu.
Jak to rzuciłeś granat? Nie wchodź ten orzech. Wejdź od strony kiosku.
Słuchaj, ja skończę leczyć brzuch i ja idę od drugiej strony, mu wlecę w niego.
Okej, jest dobra.
Dobra, ja wypierdalam. Ja idę od drugiej strony.
Uważajcie, bo jak nie wiem, kto był w drzwiach, ale ja dostałem od strony kiosku w plecy, nie?
Zabił mnie, kurwa. Jest tam na tym, na balkonie. Nie wiem, jak on to zrobił.
Na górze?
A. Centralnie z jakimś gówna mnie szybko porobił.
Kto...
Pompy.
Do mnie ktoś siebie, nie wiem skąd. Całkiem z innego miejsca.
No.
Ja już nie wiem skąd, kurwa, kto strzela.
AP20 typ ma.
Dokładnie.
Szybko mnie porobił, mimo że dostał serią w pysk.
Ja nie wiem, jak zacząłem wchodzić na górę, nikogo nie ma i dostaję. No. A ja zamknąłem te drzwi, kurwa, no dobra. Znowu otwarte.
Bo ja tam wybiegłem, ja poszedłem z drugiej strony i on na dachu tam przy Markrumie siedzi. Stamtąd mnie zabił. Także, że on to przeżył, to ja jestem w wielkim szoku.
Ja nie wiem, kto strzela. Ja nie wiem, kurwa, skąd.
Ja.
Dobra, ja stąd chyba wypierdalam, no bo co ja mam zrobić?
Idź, wychodź stamtąd, nie siedź tam. Bo to było tak
Coś tu idzie. Cio. Kto to mi kurwa tu laserem tak jedzie?
To on.
Jeden śpi.
Ładnie, ładnie.
A z czego strzelał?
Nie wiem.
Nieważne. Z dupy pewnie. <clears throat>
Słyszę go, pa. Tu jest. Tu w pokoju którymś jest. Dwóch ich jest. Śpi. Zginąłem. Tamtego zabiłem i ten mnie zabił.
A teraz ci powiem, co cię zabił.